Podaj nazwę skał magmowych przedstawionych na fotografiach oraz przyczynę jawnokrystalicznej budowy obu skał. Nazwę skał wybierz spośród podanych w legendzie mapy geologicznej. No to cofamy się do zadania, żeby przeczytać sobie, jakie mam skały do wyboru. Szukam skał magmowych. Gliny, piaski, les, skały osadowe. No i mam właściwie dwa proste wybory, granit i gabro. Granit, najbardziej popularna skała na maturze, skała z kropeczkami, zatem skała X to będzie gabro. Przyczyna jawnokrystalicznej budowy skał. O tej budowie skały krystalizują się pod ziemią bardzo powoli. Dlatego zobaczcie, ja widzę te kryształy, one mi się ujawniają. I pamiętajcie, że jeśli będziecie musieli to wytłumaczyć, zawsze musicie napisać zastyganie, krystalizacja pod powierzchnią ziemi na dużej głębokości. Dobrze, żeby dodać, że ta krystalizacja zachodzi powoli, dlatego świetnie widzimy w tych skałach kryształy.